Cześć, witajcie w pierwszym odcinku Zrób to sam z bransoletki z gumek. Potrzebne przedmioty to dwa widelce sklejone taśmą, szydełko, klipsy i gumki Lumbans kupione w Chińczyku lub Empiku. A więc bierzemy dwa widelce sklejone taśmą, jedną gumeczkę, u mnie zieloną, nakładamy ją o tak, robimy krzyżyk, przekładamy przez środek i potem na bok. Gdy mamy takie coś, robimy krzyżyk kolejny, zakładamy na bok, robimy kolejny krzyżyk, na środek, kolejny krzyżyk i na bok. O właśnie takie coś. Bierzemy i robimy to, żeby było bardziej na dole. Takie coś nam wychodzi. Dobrze, bierzemy kolejną gumkę. Nakładamy ją już tak normalnie. Bierzemy szydełko i jest takie coś jak tu. Ja robię od tyłu, ale można to też robić od przodu. Bierzemy tak. Wywijamy na górę i tak samo w środku i kolejnym boku. Z drugiej strony to samo. Wywijamy na górę, na środku to samo i zahaczamy. To jest bardzo trudne, a więc lepiej robić to w spokoju. O, no. Dobrze. I powoli powstaje nam gumeczka. Potem jest o właśnie takie coś. Można wziąć inny kolor, ale ja wezmę akurat ten sam. Nakładamy tak samo jak drugą i powtarzamy tą czynność ciągle, dopóki będzie jak bransoletka. A więc trzeba będzie ciągle mierzyć na ręce, czy czasami nie jest już za duża, żeby potem nie trzeba było ją rozplątywać, bo to jest bardzo trudne.
I robimy ciągle takie samo. Nie będę ja już tego pokazywał, bo długo by to trwało. Ale potem gumeczka, bransoletka, przepraszam, wychodzi taka. O. Taka grubość. Trzeba ją często o właśnie tak rozciągać, żeby była równiejsza. No i takie coś się robi. A i końcowy etap to takie coś. Bierzemy takie coś. Nie zakładamy na górę. Jest tylko takie coś. O. Nie zakładamy. Bierzemy, jakbyśmy zakładali, wywijali, tylko że boczną bierzemy na środek. I tak samo z drugiej strony. Widać się było na nagraniu. I tak samo z drugiej strony. Od boku na środek. Wywijamy do góry. Od boku na środek. Trzeba uważać, żeby czasami gumeczka nie pękła albo się nie ześlizgnęła, bo to potem będzie bardzo trudne. Wywijamy na górę. I otrzymujemy takie coś. Znaczy tu będzie takie dłuższe. O, będzie takie coś. Taka gumka będzie. Tak zwisała. I ja już tutaj założyłem klips. I teraz robimy tak. Bierzemy tą tutaj gumkę na szydełko. I tak samo z drugiej strony. I mamy takie coś. Już odkładamy widelec. Takie coś nam wychodzi. O. Bierzemy klips. S albo C. Lepsze jest C, ale jest go mniej. Ja sobie wezmę go na palce tutaj, żeby było łatwiej. Tak. Można też użyć widelca. Nałożyć tutaj na to, na to środkowe. Ale też do najprostszych mierzyć zależy. No, ale takie coś. I wkładamy klips. Tutaj takie coś. Z drugiej strony tak samo.
No i takie coś się robi. I bransoletka potem wychodzi. O właśnie taka, taka lub taka. Do koloru do wyboru. Dzięki za obejrzenie. Lajkujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć.